Bo jak się zapomnę, to nie wiem co.
O, dzięki, Zosiu, za pomoc, bo już myślałam, że się z tym wszystkim nie wyrobię.
Wiem, Danuśka, jak to wygląda, kiedy naraz zjeżdża się cała rodzinka.
Właśnie i nikt nie chce mięsa, wyobraź sobie. Tylko wszyscy proszą o takie potrawy, które naprawdę wymagają dużego starania.
No bo wiesz co, mięso to można kupić wszędzie, ale takich pierogów, jak ty robisz, Danusiu, to nie ma nigdzie.
No robię te pierogi, no bo wiesz, wychodzą mi najlepiej. A ty nie bądź taka skromna, Zosiu, bo masz też niezłą smykałkę do gotowania. Kiedyś próbowałam twój smalec. Naprawdę, pychota.
A wiesz ty, dlaczego mi tak wychodzi? Bo od mała przyglądałam się, jak to robiła moja babcia i mamusia.
Oj tak, to były zupełnie inne czasy. Wtedy musiałyśmy się wielu rzeczy nauczyć. A teraz, kochana młodzi, to preferują jakieś modne wynalazki zamiast polskiej, smacznej, domowej kuchni.
No, chyba że przyjeżdżają do rodziców, to wtedy przypomina im się nagle, na jakich potrawach żeśmy ich wychowali.
O, Danuśka jak zwykle przy pierogach.
Ja to się dziwię, że ci się chce. Teraz wszystko można kupić w sklepie, nawet takie pierogi jak twoje.
No wiesz co, Basiu, ty porównujesz moje gotowanie do sklepowego jedzenia?
O co to? Żaden sklep nie dorówna tego, co zrobisz sama.
No właśnie.
Chociaż się musisz napracować, ale efekt jest pewny.
Ale wszystko
Swojskie i dobre.
A ja tam mogę jeść ze sklepu. Niech się inni męczą.
Chodź, idziemy na pizzę do Nepomucka.
Piękna jest nasza kraina, Wisła i pola i las. Tego się nie zapomina, tradycja wciąż żyje w nas.
Bociuny bum były stoki, kto z młodych tę nazwę zna. Gołębie bosce sadboki, koloryt minionych lat.
A w gołębiu to zwyczaje, stare nazwy, swojski smak. Niech na zawsze pozostanie w naszych sercach tamten świat.
Rysiu, Rysiu, coś ty taki zamyślony? Wołałem, żebyś zaczekał, ale w ogóle nie reagowałeś. Nie słyszałeś mnie?
Oj, Zbychu, jestem załamany.
Stało się coś? Minę masz całkiem nietęgą.
Oj, powiem ci, coś się porobiło na tym świecie.
A konkretnie to co? Opowiadaj.
Zbychu, znasz mojego brata ciotecznego Juśka, co ma żonę Jaćkę?
Kojarzę gościa, ale chyba bardziej jego żonę. Ubiera się tak jakoś nie po naszemu. Chociaż muszę przyznać, to bardzo szykowna kobitka.
<laughs>
Powiedziałbym nawet, że niezła z niej modnisia.
Otóż to, otóż to. To, że się ubiera jak jaka celebrytka z telewizji, to jedno. Ale to, co ona w kuchni wyprawia i wprowadza tam te same mody, to inna sprawa.
O, brzmi to ciekawie.
Zbyszek, co ciekawego, to tragedia. W życiu mnie w kuchni takie coś nie spotkało.
Ale co? Mów jaśniej.
Słuchaj no, ostatnio obchodzili 30. rocznicę ślubu. No, najpierw miała być msza święta, a potem przyjęcie. No więc wybrałem się wcześniej, bo mówię, wpadnę do nich po drodze, to może coś się przebije. Wchodzę, dzień dobry, dzień dobry. Mówię, Dziunia, daj no z miseczkę flaczków, bo nie jadłem śniadania. A Dziunia, nie ma flaczków. Wiesz, jestem ugodowy, mówię, co tam będziemy się czepiać drobnych spraw. To mówię, jak nie masz flaczków, to może być forszmaczek albo miseczka bigosu, bo lubię coś ciepłego na śniadanie zjeść.
Ja też.
O, aj, Dziunia do mnie, nie ma nic z tych rzeczy. My teraz i żyjemy zupełnie inaczej, bo świat idzie z postępem, a i tobie bym radziła zarzucić te ciężkie, tradycyjne potrawy, bigosy i te inne rzeczy i wziąć się za dietę, bo ostatnio ci się przytyło. No zatrzęsło mną. I już nie czekając na nich, wyrwałem do kościoła. Ojejku, a podczas mszy katusze. Przed oczami w ogóle stoły, stół zastawiony tradycyjnymi polskimi potrawami.
Zbychu, jak ksiądz powiedział, przekażcie sobie znak pokoju, powiedziałem, smacznego nam wszystkim. A obok mnie stała Kowalikowa. Jak to usłyszała, omal nie upadła na podświadkę w kościele. Oj, no, po mszy na przyjęcie wchodzę, Zbyszek, długi stół, a na nim tu kupka ryżu w miseczce, druga, trzecia, jakieś sałatki różne, to znowu coś ponadziubywane na patyczki, jakieś sosy dziwnie wyglądające, ale mówię ci, kolorowy zawrót głowy. Ale jak się do tego wszystkiego zabrać, jak przy stole nie ma żadnego krzesła?
Bo to był stół szwedzki.
O Zbychu, tam szwedzki, nie szwedzki. Jak się umie zrobić stół, to się umie zrobić i krzesła. No. Ojejku, no mówię ci, po toaście i po życzeniach wymówiłem się, że kobyła mi się źrebi i poleciałem do domu.
Przecież ty nie masz kobyły.
Ale one o tym nie wiedziały i udało się, no. Do domu wpadłem, lodówa. Patrzę, jest tam kawałek wyrobu masarskiego. Raz cebulka na patelnię, nakroiłem tej kiełbasinki, prawda? Ogóra ze słoika kiszonego. No. Jak to sobie obskoczyłem, no trochę mi się polepszyło, ale to nie, to jeszcze mnie nosi, no bo bigosik, flaczki, forszmaczek, no. Coś potwornego, no. I po co nam ten cały zachód? No, to otwarcie na świat, jak tęsknić będziemy za schabowym z kapustą albo za mielonym z buraczkami.
No tak. Jak baby coś wymyślą, to zawsze ze szkodą dla nas chłopów. Ale nie rozpaczaj, Rysiu. W knajpach jeszcze dają jeść po polsku. Jak zjemy po porcyjce flaczków, świat nabierze innego koloru.
Oj, masz rację. No, dobrze, że u nas w gospodzie jeszcze wszystko po staremu. To co, idziemy?
Może jednak należy kupić sobie pałeczki i polubić ryż?
Oj, Zbychu, jak chcesz, to kupuj, ja zostaję przy łyżce, kochany. No to chodź na te flaczki.
To chodź.
A, czekaj no, czekaj no. Może jeszcze zadzwonimy po Jóźka, bo on pewno od miesiąca nic takiego fajnego nie tego.
Racja.
No, nie jadł. No to idziemy na flaki.
Idziemy.
Kiedy wspominam minione czasy, łezka się kręci. Jeszcze niedawno wianek kiełbasy zapachem nęcił.
Szynki, rolady i salcesony, tradycja stara jak świat. Pasztet z zająca, boczek pieczony, słynny aromat i smak.
Gdzie się podziały tamte przyjęcia, gdzie stoły pełne wspaniałych dań, gdzie te bigosy, łódka z kurczęcia i stary toast za zdrowie pań. Gdy przyjdzie moda na nowe życie, co nam zostanie? I o czym marzyć będziemy skrycie, panowie, panie?
Już nie powróci balarz do rana, wino, kobiety i śpiew. Kiedy szalona i rozśpiewana Polska wciąż bawiła się,
Gdzie się podziały stare zwyczaje, gdzie zastaw się, a postaw się? Dziś ta zasada śmieszną się staje, bo po nowemu żyć każdy chce.
A ja nie, a ja nie, a ja nie, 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 nie.